Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Kanał Jezusa, Pozwólcie ukochać się Bogu przedstawia Tomasz A. Kempis o naśladowaniu Chrystusa, Księga trzecia, odcinek 26. Czyta Iwonna Teresa. Rozdział 41. O wzgardzie wszelkiego doczesnego zaszczytu. Chrystus. Synu, nie bądź przygnębiony, gdy widzisz, że innych czczą i wynoszą, a ciebie lekceważą i poniżają. Wznoś serce twoje ku mnie, w niebo, a nie będzie cię smucić wzgarda ludzka na ziemi. Uczeń. Panie, jesteśmy zaślepieni i łatwo uwodzi nas próżność. Jeżeli szczerze na siebie patrzę, widzę, że żadne stworzenie nigdy mnie nie skrzywdziło, a przeto nie mam powodu użalać się na ciebie. Lecz ponieważ przeciw tobie grzeszyłem często i ciężko, słusznie więc stworzenie przeciw mnie powstaje. Należy mi się sprawiedliwie zawstydzenie i pogarda, Tobie zaś chwała, cześć i sława. Dopóki nie osiągnę takiej postawy, bym pragnął być wzgardzony i opuszczony przez stworzenie oraz za nic uważany, dopóty nie znajdę wewnątrz siebie pokoju, ani mocy, ani dobrego światła i nie zjednoczę się ściśle z Tobą. Rozdział 42. Pokoju nie należy opierać na ludziach. Chrystus. Synu, jeżeli zawierasz przyjaźń z jakąś osobą z powodu swego uczucia ku niej i współżycia z nią, będziesz niestały i doznasz rozterki. Gdy natomiast uciekać się będziesz do wiecznie żywej i trwałej prawdy, nie przygnębi cię oddalenie ani śmierć przyjaciela. Na mnie powinna się opierać miłość przyjaciela i dla mnie masz kochać każdego, kto wydaje ci się dobrym i bardzo drogim w tym życiu. Beze mnie nie ma wartości ani trwałości przyjaźń, nie ma też prawdziwej i czystej miłości, której ja nie kojarzę. Takim uczuciom do drogich osób powinieneś obumrzeć w ten sposób, że chciałbyś być wolny od wszelkiego obcowania z ludźmi, o ile to od ciebie zależy.
O tyle człowiek zbliży się do Boga, o ile oddali się od wszelkich ziemskich pociech. Tym wyżej również wznosi się ku Bogu, im głębiej wstępuje w siebie i sam sobie lichszym się zdaje. Kto zaś cokolwiek dobrego sobie przypisuje, ten łasce Bożej stawia zaporę, bo łaska Ducha Świętego szuka zawsze pokornego serca. Gdybyś umiał wyrzec się doskonale samego siebie i wyzbyć wszelkiej miłości stworzonej, wtedy niezawodnie zlewałbym na ciebie wielkie zdroje łaski. Skoro się rozglądasz za stworzeniami, gubisz sprzed oczu obraz Stworzyciela. Umiej we wszystkim siebie zwyciężać, wówczas się wzniesiesz do poznania Boga. Drobiazg, choćby najmniejszy, gdy się kocha w sposób nieuporządkowany lub zbytnio o niego troszczy, opóźnia i hamuje pęd ku najwyższemu. Rozdział 43. Przeciw czczej światowej uczoności. Chrystus. Synu, niech cię nie wzruszają piękne i wyszukane słowa ludzkie, albowiem nie w słowie, lecz w mocy przejawia się Królestwo Boże. Słuchaj słów moich, które rozpalają serce, oświecają umysł, nakłaniają do skruchy i wlewają wieloraką pociechę. Nie czytaj nigdy słów moich w tym celu, aby się wydać bardziej uczonym i mędrszym. Umartwiaj się dla wyzbycia się wad. To bowiem przyniesie ci więcej korzyści niż znajomość różnych trudnych zagadnień. Gdy wiele przeczytasz i poznasz, do jednego winieneś dojść wniosku. Ja sam uczę człowieka mądrości, udzielając maluczkim poznania jaśniejszego, aniżeli by je mogli otrzymać od ludzi. Do kogo przemawiam, staje się prędko mądrym i bardzo zyskuje dla ducha. Biada tym, którzy wypytują ludzi o wiele rzeczy zbytecznych, a nie troszczą się o znajomość drogi, która prowadzi do mnie.
Nadejdzie chwila, kiedy zjawi się Mistrz Mistrzów, Chrystus, Pan Aniołów i sprawdzi, czego się kto nauczył, to znaczy roztrząśnie sumienie każdego. I wtedy przeszukam Jeruzalem z pochodniami. Pan rozjaśni to, co w ciemnościach ukryte, i zamilkną usta wymowne. Ja tak oświecam umysł pokornego, że w jednej chwili pojmuje więcej wiekuistej prawdy niż inni po 10 latach nauki szkolnej. Nauczam bez zamętu, hałasu, różnych zadań, bez chełpliwości i ścierania się rozumowań. Uczę wznosić się ponad rzeczy ziemskie, nie zabiegać zbytnio o doczesne, szukać wiecznych i w nich smakować, uciekać przed zaszczytami, cierpliwie znosić zgorszenia, wszelką nadzieję we mnie pokładać. Niczego poza mną nie pragnąć, nade wszystko gorąco mnie kochać. Nie jeden, kochając mnie serdecznie, nauczył się boskich tajemnic i opowiadał rzeczy cudowne. Więcej postąpił, porzucając wszystko, niż gdyby uczył się rzeczy wzniosłych i zawiłych. Jednym odsłaniam prawdy ogólne, innym szczegółowe. Niektórym ukazuję się w znakach i pod osłoną postaci. Innym znów objawiam tajemnice w powodzi światła. Ta sama treść zawiera się w księgach, lecz nie wszystkich poucza jednako. Ja we wnętrzu uczę prawdy, przenikam do serca, poznaję zamiary, pobudzam do czynu, daję łaskę każdemu, jak uważam za słuszne. Rozdział 44. Nie lgnąć do rzeczy zewnętrznych. Chrystus. Synu, potrzeba, abyś pozostał w nieświadomości wielu rzeczy i uważał się jakby za umarłego na ziemi, jako ten, któremu świat stał się ukrzyżowany, a on dla świata. Na wiele też rzeczy trzeba być głuchym, a więcej myśleć o tym, co przyczynia się do twego pokoju.
Pożyteczniej jest odwracać oczy od tego, co ci się nie podoba i zamiast wdawać się w kłótnie i sprzeczki, pozostawić raczej każdego przy swoim zdaniu. Jeśli mocno staniesz przy Bogu, licząc na Jego sąd, łatwiej zniesiesz taką porażkę. Uczeń. O Panie, do czegośmy doszli? Gorzko opłakujemy szkody doczesne, mozolimy się i uganiamy za drobnym zyskiem, a duchowe straty puszczamy w niepamięć i ledwie myślą zbyt późno do nich wracamy. Uważamy na to, co mało lub nic nie pomoże, a niedbale pomijamy, co najbardziej potrzebne, bo człowiek lgnie cały do rzeczy zewnętrznych i jeśli się prędko nie opamięta, łatwo się w nich całkowicie pogrąży. Rozdział 45. Nie należy wszystkim wierzyć. W słowach łatwo upaść. Uczeń. Panie, daj nam pomoc przeciw nieprzyjacielowi, bo daremne jest ludzkie poparcie. Jakże często nie znalazłem wierności tam, gdzie się spodziewałem, a ileż razy tam ją spotkałem, gdzie jej najmniej oczekiwałem. Zawodna jest więc nadzieja pokładana w ludziach, zbawienie sprawiedliwych w Tobie jest, o Boże. Błogosławiony bądź, Panie, Boże mój, za wszystko, co nam się zdarza. Słabi i chwiejni jesteśmy, łatwo się mylimy i zmieniamy. Gdzież jest człowiek, który by umiał we wszystkim tak pilnie i przezornie nad sobą czuwać, iżby czasem nie uległ złudzeniu i nie zawikłał się. Lecz nie upadnie tak łatwo ten, kto Tobie, Panie, ufa i szuka Cię prostym sercem. Jeżeli go nawiedzi jakieś strapienie, albo nawet gdyby byłby w cokolwiek uwikłany, wybawisz go prędzej i ześlesz mu pociechę, bo nie opuszczasz tego, kto do końca w Tobie nadzieję pokłada. Rzadko się trafia tak wierny przyjaciel, aby wytrwał przy swym przyjacielu we wszystkich jego niedolach. Ty, Panie, Ty jedynie jesteś zawsze wierny i nie ma podobnego Tobie.
Jak dobrze rozumiała to owa święta, gdy mówiła: moja myśl jest umocniona i ugruntowana w Chrystusie. Słowa świętej Agaty. Gdyby tak było i ze mną, nie tak łatwo ulegałbym bojaźni przed ludźmi, ani obruszałyby mnie ich złośliwe słowa. Któż zdoła wszystko przewidzieć? Kto potrafi zapobiec przyszłym przykrościom? Jeżeli już przewidziane częstokroć nas ranią, o ile boleśniejsze są nieprzewidziane. Dlaczego, nędzny, nie umiałem sobie lepiej poradzić? Dlaczego tak łatwo drugim zawierzyłem? Ludźmi jesteśmy przecież, ludźmi ułomnymi, choć nas wielu nazywało aniołami i za takich uważało. Komu zawierzę, Panie? Komu, jeżeli nie Tobie? Ty jesteś prawdą. Nikogo nie mylisz, ani mylić się nie możesz. A przeciwnie, zawodny wszelki człowiek, słaby, niestały, upadający w słowach, zaledwie godny wiary, choć pozornie mówi słusznie. Jakże mądrze napominałeś, aby strzec się ludzi. Będą nieprzyjaciółmi człowieka jego domownicy. I aby nie wierzyć, gdy ktoś mówić będzie, oto tu jest Chrystus albo tam. Własna szkoda mnie nauczyła, oby ku większej ostrożności, a nie ku dalszej nierozwadze. Bądź ostrożny, powiedział mi ktoś. Bądź ostrożny i zachowaj dla siebie to, co ci mówię. A gdy ja milczę i myślę, że wszystko jest w tajemnicy, on sam nie umie zachować milczenia, o które mnie prosił, lecz mnie i siebie zdradził, zaledwie odszedł. Od takich plotek i tak nieoględnych ludzi zachowaj mnie, Panie, abym nie wpadł w ich ręce i sam tak nigdy nie czynił. Włóż w moje słowa usta prawdziwe i niezmienne i oddal ode mnie język podstępny. Tak, Panie, włóż w moje usta słowa prawdziwe i niezmienne i oddal ode mnie język podstępny. Czego od drugich doznawać nie chcę, tego za wszelką cenę sam muszę się wystrzegać. Ileż przynosi dobra i pokoju o innych milczeć, wszystkiemu bez różnicy nie wierzyć i lekkomyślnie nie rozgłaszać rzeczy posłyszanych. Mało komu się zwierzać, zwracać się zawsze do Ciebie, który patrzysz na serce.
Nie unosić się za lada powiewem słów, lecz pragnąć, by wszystko w nas i poza nami spełniało się według upodobania Twej woli. Jakże bezpiecznie jest dla zachowania łaski niebieskiej unikać popisywania się przed ludźmi, nie ubiegać się o to, co zdaje się budzić podziw, lecz usilnie starać się o to, co się przyczynia do poprawy życia i wznieca zapał. Jak wielu ludziom zaszkodziło, że cnoty ich były znane i za wcześnie chwalone. Jaki obfity owoc przynosi łaska strzeżona milczeniem w tym ułomnym życiu, które całe jest próbą i bojowaniem. Jezu cichy i pokornego serca, uczyń serca nasze według serca Twego. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.